Cześć, jest 4 lipca. Jesteśmy w Wielkopolsce. Podjeżdżam właśnie pod pasiekę znajomego pszczelarza, na której są dwie moje rodziny. No i celem dzisiejszej wizyty jest sprawdzenie, jak sytuacja z czerwiem, czy matki czerwią, jak dużo jest czerwiu. Okres pożytkowy w tym regionie Polski myślę się skończył. Jeżeli nie będzie spadzi, to tu już nie będzie pożytku. No i chcę dzisiaj sprawdzić stan rodzin i przygotować je, zabezpieczyć je maksymalnie do nawłoci. I za 3 tygodnie chcę je zabrać do siebie na nawłoć. Więc co? Zapraszam do oglądania. Kiedy ja tu poddawałem ciasto? Ja tutaj ciasto poddawałem tydzień temu, nie tydzień gdzie? Dzisiaj jest czwartek. We wtorek tu poddawałem ciasto, podkarmiałem, o, to tak już wyjadły w obu rodzinach. No, trzeba zajrzeć do środka i zobaczyć, co jest, bo lotów jakichś tutaj nie ma. Także okres pożytkowy to się chyba już skończy. Spokojna pszczoła, nie? Nie to co na rzepaku się wściekały. Miały pożytek, a się wściekały. Wszystkie uliczki obsiadane, nie? Więc powinno nie być najgorzej. Dobra, dobra, dobra. Czy mamy tak? Trzeba zobaczyć, czy są jaja. Są jajka, zobacz. Nie?
Mhm.
Czekaj, czekaj. Tu widziałem po prawej stronie, bo chodzi mi o to. Poczekaj. O, tutaj widziałem, nie?
Są.
Są, nie? Ale tak, matka czerwi, to jest dobrze. Jak matka czerwi, to jest, proszę pana, dobrze. I teraz tak. Ja jej tutaj szukał nie będę, bo ja i tak nie znajdę jej. Sobie tylko odłożę to, żeby nie gnieść pszczoły.
Bez dymu pracujesz.
Ale spokojniutkie są, nie? Tutaj będzie pokarmowa, to ja nie będę nawet zaglądał, bo to jest bez sensu. Także matki ci przyjdą, 22 będzie wysyłka, 23 będziesz miał 40 matek.
Mhm.
Zobacz, cała czerwiu. Czyli mamy raz duży czerw.
Czyli dobrze.
Dobra. To teraz co, żeby je tu jakoś bardzo nie niepokoić, to ja nie wiem, czy to jest sens wszystkie te ramki wyciągać. Ale zobacz, tu też jest czerw. Oj, zobacz, są larwy, nie?
Mhm.
Więc wiesz co? Zobacz, chyba ja nie będę. Czy myślisz, że cały rozkopywać?
No wiesz.
Ile tego czerwiu jest? No bo widzę, że wszystko jest na czarno obsiadane. Chodzi mi o to, żeby były w sile na nawłoć. Tu jest sporo nektaru naniesione na środku. Jajek nie ma. Resztka czerwiu na wygryzieniu. Czy są tu jaja? Nie widzę, ale tam są, więc matka czerwi.
Pszczelarze się skarżą w niektórych regionach Polski, że matki przestały czerwić. No bo to jest jak wiesz, jak masz... O, tutaj zobacz, jak ładnie zasiane larwą. Widzisz?
Mhm.
Nie? Larwy widać. Widać. Z tej strony co my tu mamy? Jajek tu nie widzę. A nie, są, zobacz. Tu są jajeczka.
Mhm.
Aż by się chciało znaleźć matkę teraz, nie? Jak tu ją znaleźć? U, nie denerwować się. Dobra, nie będę was wietrzył tak długo. Powiem Ci, że we wszystkich moich teraz rodzinach matki są nieoznakowane, więc wypatrzyć ich to jest naprawdę trudna sprawa. Dobra. Zaglądam do ostatniej, bo chyba nie ma sensu więcej, nie? Są...
Ale zobacz, na ilu czerwy jest.
No to zobacz, masz czerw, czerw, jajka, czerw na wygryzieniu. Tu masz jajka miałeś. I zobacz, tu masz, nie? Czerw.
Mm.
To czego tu chcieć? O, z tego będzie dużo więcej pszczoły, to się będzie wygryzać w ciągu tydzień, dwa, trzy. To z tego będzie... O, zobacz, matulka jest. Zobacz, o tu, zobacz, tu jest matulka. O, tu, zobacz, nagraj mi ją.
Mm.
A, jest mateczka, wreszcie. Dobra, jest, jak jest mateczka, to ja nic więcej nie chcę, ale zobacz, jest na ramce z czerwiem.
Czy uciekło?
Jest, nie? Na środku jest.
Jakoś znajdziesz sobie.
Bardzo, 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 bardzo okej jest, nie? Wygląda duży odwłok. W porządku. Nie jest jakaś prędka, ruchliwa, ale patrz jak szuka, nie?
Mm.
Nie zaglądam, przyjacielu, dalej, bo to dla mnie nie ma sensu. Matka jest, czerwi ładnie. Pszczoły się zachowują w porządku. Czerw jest. Spodziewam się, że tu będzie i tu będzie jeszcze jakiś tam czerw, ale to mi o to nie za bardzo chodzi, że musi być już, wiesz, z tego, co już zobaczyłem, że jest zaczerwione, to już z tego będzie siła, powiem Ci. Nie?
No po to to robimy, żeby to była siła, nie?
No, mi zależy na tym, żeby była siła na nawłoci i żeby do zimy poszły. Kurde, a co ja zrobiłem? A ja ich nie spryskałem, baron jeden.
A to buliczki pryskać, nie? Czy nie?
Pryska się całe plastry, no ale już wiesz, jakby to zrzuca tylko ten mlekowy, zrzuca warozę i możesz wtedy zobaczyć, czy masz porażone, nie? Bo to rzuca z pszczoły. O, tutaj zdechły.
Tu masz plaster, to możesz popryskać cały.
Tamten to chyba popryskałem. No dobra, już nie będę tego pryskał. U siebie tam popryskałem dokładnie. Każdy plaster przepryskałem. A tutaj to po prostu już nie chcę tych pszczół niepokoić. Zobaczymy tylko, czy coś poleci.
No bo to jest, chodzi o znaczenie, czy coś w ogóle jest, nie?
Tak, tak, chodzi tylko o tyle, nie?
No pszczoły były czyste, no to wiesz.
Bo to jest tak.
Nie możemy tu za dużo szarżować, jak leczenie zaczniemy w sierpniu.
Czekaj, czy matka ma miejsce do czerwienia?
Ma.
Ma miejsce? Czy dać jej da pół nastawkę tu i niech ona czerwi?
Ma miejsce. Ej, ale przecież możesz dać do tej nastawki dwie z czerwiem krytym już i włożyć susz.
Susz z góry.
No. O.
Dużo rewolucji.
Jest. Jest, proszę pana, siła, bo do góry też jest siła.
Tak?
O, takie ładne, czyste.
Nie? To tu sobie przyczerwi.
O.
To tą sobie na chwilę tu odłożę. A czekaj, tu miałem dużo czerwi, nie? Na tej od razu, chyba i na drugiej. Tak, żeby matki nie przenieść. Nie?
Mhm.
Może iść do góry.
Może jest.
Niech idzie. Tu sobie zrobię tak, żeby te czerwie były obok siebie.
Nie, nie musi być.
Nie musi być? Nie łatwiej im ogrzać?
Nie, lepiej. Nie. No to nie jest zimno. Jest 14 stopni w nocy, a jakby było poniżej 10, to by...
Ale położę sobie obok siebie. Bo wtedy wiesz, ta sama pszczoła, tak?
Bo mówią, że lepiej, bo lepiej ma do pracy mają, nie?
Lepiej do pracy mają? No dobra, posłucham doświadczonego pszczelarza.
Tak. Lepiej pracują wtedy.
Jest to samo co u mnie, czyli są, proszę pana, ten czerw im dać do środka, ten susz im dać do środka, co drugi.
Tak. Tak.
Tu popatrz, zjadły całe ciasto. I zobacz, co się dzieje. Zobacz. Dałem im na dennicę.
One z folią pociągną.
Zobacz, wszystko zjadły. Ile? 2 dni zajęło. I co myślisz, co drugą dać?
Tak.
Susz?
Tak.
Dobra, to damy susz tutaj. Niech tam matka sobie pociągnie jeszcze tutaj. A te dwie ramki to będzie konkret. Ok. I tą rameczkę jej damy. I niech ona sobie czerwi. Dobra. To tak, dziewczyny są zaopatrzone. Bo ja wiesz, że ja będę do nich zaglądał dopiero za 2 tygodnie.
No.
Dymimy?
Ja najwyżej zajrzę.
Uciekać dziewczyny. Bo tutaj nie mają za ciasno w tej alejce z brzegu.
Może tak będzie lepiej, nie? To wygląda, jakby miała tu pokarmowo, nie?
Mhm.
Taka pogrubiona. Ale wyjadły całe ciasto, jestem w szoku. Dobra, krata. Czyli jest siła, proszę pana. Widzisz, jak nie było nastroju rojowego, to od razu jest inna sytuacja w rodzinie. Nie trzeba zaczynać od nowa. To jest z tymi trutniami to jaja, nie? Ale tutaj mniejsza trochę siła, nie? Stamtąd wzięliśmy jednak... Zobacz, stamtąd miodu wzięliśmy kilka ładnych ramek. A tutaj jest jednak gorsza sytuacja moim zdaniem. Nie jest tak, że wszystkie są na czarno.
Proszę, chyba z tej to ci uciekła, jak się nie mylę.
Że co, rójka wyszła?
No.
A po czym to byś tak sobie myślał?
No bo tu była też siła, nie?
No była, no ale
Na rzepaku.
może też tak być.
No ale z małą gromadą uciekła. Z lotną.
Nie wiem. O, widzisz? Te już brzyczą bardziej. Chyba niż tamte. Tu jest lekuchno. I co? Tu proszę pana czerwiu nie mamy. Tu jest trochę pierzgi. I odrobina miodu u góry.
Spisuję tablice rejestracyjne twoich pszczół. Tablice rejestracyjne twoich pszczół.
W jaki sposób?
A bo fruwają tu, to wiesz.
Aha, okej. Nagrywa się na wideoradar.
Dane. Tak.
Zobacz. Nie ma.
A następna jest. Od drugiej strony powinieneś lecieć.
Może. Ale to zobaczymy jak będzie, bo może w tamtym ulu też.
Ja już widzę, że już jest.
A tu jeszcze truteń chodzi, jaki wypasiony. Wielki.
To dobrze.
Bo widać, że trutowego czerwiu już nie ma w zasadzie.
Czy ty w ogóle masz tu ramki pracy? Nie masz.
Nie mam ramki pracy, ale powiem Ci, że to już jest po zawodach. Co się stało, to się... Zobacz, nie ma cerwi.
Nie, to jest miód.
No to jest miód i pierzga. Nie ma czerwi. No i właśnie trzeba zobaczyć.
Może gdzieś mamę zgubiły?
To by chyba bardziej buczały, nie? Czy nie?
No niekoniecznie.
Niekoniecznie.
No niekoniecznie.
Patrz, fajnie. Nie ma cerwi.
Nie ma czerwiu.
Nie ma jajek.
Nie ma joj. Piżga jest.
Piąta ramka, wszędzie pierzga. Jest jakiś matecznik, miseczka matecznikowa.
Chyba że w tamtym korpusie będzie matka przeszła.
Gdzie? Jakby mogła przejść? Co ty?
No to czasami różnie przechodzą.
No to zajrzę do tego górnego korpusu. Jak tu matki nie znajdę, no to muszę zajrzeć, nie? Bo jak nie, to ci zamawiam matkę i przychodzi za 2 dni i podkładasz. Widziałeś? Jaka historia? No doradzaj mi, co powinienem zrobić.
Czerw przełożyć, jeżeli chcesz kombinować, żeby one sobie wyciągły, to musisz...
Ale mogę zamówić matkę, przyjdzie matka, czekaj, w poniedziałek i podłożysz. To wtedy musisz zniszczyć matecznik ratunkowy, bo w tej rodzinie to
No to lepiej nie rekombinować, tylko podłożyć od razu matkę na tym. Niech se one wygryzą ją, jeżeli tego.
sytuacja dla mnie jasna.
Nie ma mamy, trzeba dać mamę.
Tak to się da schować? Nie bardzo. Dobra, schowam to inaczej.
Do garażu, tam do szopy. Bo to się najwyżej powie.
No dobra. No to co? Finish, nie ma matki, trzeba podkładać matkę. No czyli jestem po przeglądzie. W jednym ulu matka ładnie czerwi, jest duża siła, jest dużo czerwiu, a w drugim ulu niestety matka gdzieś się zagubiła. Więc no zamówiłem matkę, kolega we wtorek podłoży. Także dziękuję za oglądanie. No takie są perypetie młodego pszczelarza. Także przypuszczam, że nie tylko ja mam takie przygody. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.